Witam wszystkich. Nazywam się Jakub Piekacz i jestem z Proto 3D. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmodyfikowaliśmy obudowę dla mojego dobrego przyjaciela i jednocześnie bardzo dobrego klienta. Ze względu na ograniczony budżet na projekt, obudowa musiała zostać bardzo dobrze umyta na początku. Na obudowę tylko w części zostanie naniesiona grafika, reszta pozostanie z oryginalnym lakierem. Po dokładnym umyciu obudowa wyschła, a następnie została bardzo dobrze odtłuszczona, żeby zabezpieczyć lakier, który na niej się znajdzie. Po przygotowaniu obudowy zaczęliśmy druk elementów, które zostaną na nią naniesione. Nasz klient bardzo lubi motyw Skorpiona, więc wybraliśmy motyw Skorpiona z gry Command and Conquer. Po wydrukowaniu ramki został wydrukowany, zaprojektowany przez nas ogon Skorpiona. Całość została wydrukowana z bardzo mocnego ABS-u. Po pierwszej przymiarce zostało oznaczone pole robocze, gdzie będę malował. Po wstępnym obklejeniu elastyczną taśmą reszta obudowy została zabezpieczona taśmą klejącą oraz papierem. Malowanie rozpocząłem od zaznaczenia miejsca, gdzie będzie ramka. Następnie przy pomocy template'ów, białej farby i freehandu został namalowany biały dym.
Po naniesieniu białej grafiki została ona podkreślona czarną farbą dla wydobycia większej głębi. Dzięki temu dym zyskał bardziej trójwymiarowy charakter. Po skończeniu całej białej grafiki przyszedł czas na docelowy jej kolor. Grafika została pokryta czerwoną farbą, tak aby nadać jej ostateczny kolor.